Drodzy Państwo, proszę usiąść wygodnie, bo dziś mamy naprawdę ważne informacje, takie, które mogą zmienić sytuację wielu polskich emerytów. ZUS właśnie oficjalnie potwierdził nową ustawę emerytalną, a jej wejście w życie zaplanowano na dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie są plotki, to już oficjalna decyzja, która dotyczy milionów seniorów w całym kraju. I dziś wytłumaczę Państwu dokładnie, co to oznacza w praktyce, jakie zmiany wprowadza ustawa i co najważniejsze, jak może to wpłynąć na Państwa portfele i przyszłe wypłaty. Wiecie, przez ostatnie miesiące mówiło się wiele o reformie emerytur. Jedni obiecywali, że świadczenia wzrosną, inni ostrzegali, że system może się nie utrzymać. Ale teraz, kiedy ustawa została zatwierdzona przez rząd i potwierdzona przez ZUS, wreszcie mamy konkretne odpowiedzi. I trzeba przyznać, są tam zarówno dobre wiadomości, jak i takie, które mogą wywołać pewien niepokój. Bo jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach. Za chwilę opowiem Państwu, kto dokładnie zyska na nowych przepisach, komu może przysługiwać wyższe świadczenie, a kto niestety będzie musiał przygotować się na pewne zmiany w zasadach naliczania. Porozmawiamy też o tym, dlaczego rząd tak się spieszy z wprowadzeniem tej ustawy i co ZUS planuje zrobić, by przeprowadzić cały proces bez opóźnień i chaosu. Proszę zostać ze mną do końca, bo naprawdę warto wiedzieć, co się zmienia od dziesiątego października, szczególnie jeśli pobierają już Państwo emeryturę lub zbliżają się do wieku emerytalnego. A jeśli cenią Państwo rzetelne, jasne i spokojne wyjaśnienia w gąszczu tych wszystkich rządowych komunikatów, to proszę zostawić łapkę w górę. Dzięki temu YouTube pokaże ten materiał większej liczbie seniorów, którzy również chcą wiedzieć, co dzieje się z ich emeryturami. No to zaczynajmy. Nowa ustawa emerytalna wchodzi w życie już dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a szczegóły mogą Państwa zaskoczyć. No dobrze, moi drodzy, skoro już wiemy, że ta nowa ustawa emerytalna naprawdę wchodzi w życie dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to czas przyjrzeć się temu krok po kroku, spokojnie, po ludzku, bez prawniczego języka i urzędowych formułek. Bo przecież chodzi o coś najważniejszego, o nasze pieniądze, o bezpieczeństwo i o spokój na emeryturze. A wiem, że wielu z Państwa ma już dość tych niejasnych komunikatów i sprzecznych informacji, które pojawiają się w mediach. Dlatego dziś wszystko wyjaśnię tak, jakbym mówił do swojej mamy albo sąsiadki prosto, konkretnie i z troską. Zacznijmy od najważniejszego, czego dokładnie dotyczy ta ustawa. Otóż rząd i ZUS wprowadzają całkiem nowy sposób przeliczania emerytur, który ma uwzględniać rosnące koszty życia i różnice między kobietami a mężczyznami w długości pracy. To oznacza, że system ma być bardziej sprawiedliwy, jak to ładnie ujęto w uzasadnieniu projektu. Co to znaczy w praktyce? Jeśli ktoś przez wiele lat pracował, ale zarabiał stosunkowo niewiele, na przykład w handlu, usługach czy rolnictwie, to jego świadczenie ma teraz zostać podniesione. ZUS chce wyrównać te różnice i wreszcie docenić ludzi, którzy uczciwie pracowali całe życie, ale nigdy nie mieli okazji odkładać dużych składek. Ale jest też druga strona medalu. Bo jak to często bywa, każda zmiana ma swoje ale.
Rząd zaznacza, że wprowadzenie nowych zasad może oznaczać, że część osób, które mają wysokie emerytury, nie zobaczy żadnych dodatkowych podwyżek. Innymi słowy, system ma trochę wyrównać różnice między najniższymi i najwyższymi świadczeniami. W teorii brzmi to dobrze, ale wiemy przecież, że wielu seniorów, którzy przez dziesięciolecia ciężko pracowali, może poczuć się niesprawiedliwie potraktowanych. I to właśnie budzi najwięcej emocji. Z U S zapewnia, że wszystko zostanie policzone automatycznie. Nie będzie trzeba biegać po urzędach ani składać żadnych dodatkowych wniosków. Dane z kont ubezpieczonych zostaną pobrane z systemu, a przeliczenie nastąpi z urzędu. Ale i tu trzeba być bardzo czujnym, to nie znaczy, że możemy całkowicie odpuścić i nie zaglądać do swoich dokumentów. Warto będzie dokładnie sprawdzić, co ZUS przeliczył, ile nam wyszło i czy wszystko się zgadza. W razie błędów czy nieścisłości trzeba będzie zgłosić reklamację lub wniosek o ponowne przeliczenie. Bo, jak wiemy, nawet najlepszy system potrafi się czasem pomylić, a chodzi przecież o państwa pieniądze. Ciekawostką jest to, że w nowej ustawie pojawił się też zapis o szybszej waloryzacji świadczeń, czyli o częstszym podnoszeniu emerytur w zależności od inflacji. Dotychczas waloryzacja była raz w roku w marcu. Teraz mówi się o tym, że mogłaby być robiona dwa razy, jeśli inflacja przekroczy określony próg. Dla wielu seniorów, zwłaszcza tych, którzy ledwo wiążą koniec z końcem, to naprawdę dobra wiadomość. Bo przecież ceny w sklepach rosną nie raz do roku, tylko niemal co miesiąc. Ludzie muszą płacić więcej za jedzenie, leki, prąd, gaz, a emerytura nie zawsze nadąża. Więc jeśli ta waloryzacja rzeczywiście będzie bardziej elastyczna, to może wreszcie poczujemy, że państwo reaguje szybciej na potrzeby zwykłych ludzi. Niektórzy jednak mówią, to tylko obietnice przed wyborami, znowu coś zapowiedzą, a potem wycofają. I wiecie co? Takie głosy są w pełni zrozumiałe. Polacy już nieraz słyszeli piękne słowa o podwyżkach i lepszej przyszłości, a potem rzeczywistość okazywała się zupełnie inna. Ale tym razem mamy coś konkretnego, ustawę zatwierdzoną, podpisaną i opublikowaną w Dzienniku Ustaw. A to znaczy, że zmiany naprawdę wejdą w życie i to już niedługo, dokładnie dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warto też wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Nowa ustawa ma objąć nie tylko obecnych emerytów, ale także osoby, które dopiero zbliżają się do wieku emerytalnego. To oznacza, że jeśli ktoś planuje przejść na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to jego świadczenie również zostanie wyliczone już według nowych zasad. I tu wiele osób może skorzystać, bo wzory mają być bardziej korzystne dla tych, którzy mają przerwy w pracy lub okresy, w których składki były niskie, na przykład przez urlopy wychowawcze, chorobę czy opiekę nad bliskimi. To ważne, bo do tej pory właśnie takie osoby były często najbardziej pokrzywdzone przez system. Kobiety, które przez lata opiekowały się dziećmi, osoby z małych miejscowości, które nie miały stabilnej pracy, albo ci, którzy przez pewien czas pracowali na umowach śmieciowych, wszyscy oni teraz mają mieć szansę na bardziej sprawiedliwe świadczenia. To duży krok naprzód i naprawdę dobra wiadomość dla wielu rodzin. D zapowiada też, że proces wdrażania będzie etapowy. To znaczy, że nie wszystko stanie się z dnia na dzień.
Pierwsze wypłaty po przeliczeniu mają trafić na konta już w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale niektóre osoby mogą otrzymać decyzję nieco później, w zależności od regionu i obciążenia urzędów. Warto więc uzbroić się w cierpliwość, ale też być w kontakcie z ZUS-em. I właśnie dlatego proszę, jeśli uznają Państwo, że ten materiał był pomocny, jeśli czują Państwo, że wreszcie ktoś mówi do Was normalnie, a nie urzędowym językiem, to zostawcie łapkę w górę. To naprawdę pomaga nam docierać do większej liczby seniorów, którzy też chcą zrozumieć, co się dzieje z ich emeryturami. I koniecznie subskrybujcie kanał, bo w kolejnych odcinkach będziemy śledzić, jak te zmiany są wprowadzane w praktyce. A teraz, żeby nie zostawiać Państwa tylko z teorią, powiem coś, co może być naprawdę istotne. Według informacji, które już pojawiły się w biuletynie Z U S, przeliczenie świadczeń będzie obejmować także dodatkowe dodatki, takie jak trzynastka i czternastka. Czyli jeśli ktoś zyska na nowym przeliczeniu podstawowej emerytury, to automatycznie wzrosną mu również te świadczenia dodatkowe. To oznacza, że w przyszłym roku niektórzy seniorzy mogą zobaczyć naprawdę realny wzrost na swoim koncie, nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Wyobraźmy sobie na przykład panią Zofię z Lublina, która przez trzydzieści pięć lat pracowała w sklepie spożywczym, a dziś dostaje nieco ponad dwa tysiące sto złotych emerytury. Po przeliczeniu według nowych zasad jej świadczenie może wzrosnąć o około trzysta złotych miesięcznie. To może nie brzmi jak fortuna, ale dla kogoś, kto musi opłacić rachunki, kupić leki i jedzenie, to ogromna różnica. I to właśnie takich ludzi ma wspierać ta ustawa. Na koniec chciałbym powiedzieć jedno, wiem, że wielu z Państwa czuje się czasem zagubionych w tych wszystkich reformach. Tyle zmian, tyle obietnic, tyle dokumentów i terminów. Ale proszę się nie martwić. Jesteśmy tu po to, żeby wszystko razem przejść, wytłumaczyć i sprawić, że te trudne sprawy staną się proste. Bo każdy z Państwa zasługuje na spokojną starość i poczucie, że państwo naprawdę o Was dba. Więc proszę, zostańcie ze mną do końca, kliknijcie subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych ważnych informacji. Już w następnym materiale pokażę dokładnie, jak sprawdzić, czy Z U S poprawnie przeliczył Państwa emeryturę i co zrobić, jeśli coś się nie zgadza. A tymczasem pamiętajcie, dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku to data, którą warto sobie zapisać, bo to dzień, od którego polski system emerytalny zacznie działać według zupełnie nowych zasad. A teraz proszę wziąć łyk herbaty, uśmiechnąć się i pomyśleć, że może wreszcie nadchodzi czas, kiedy emerytura w Polsce zacznie oznaczać spokój, a nie stres. Dziękuję, że są Państwo ze mną i do zobaczenia już w następnym odcinku.